Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze w Parku Wiedzy. Dziś komputery mieszczą się w naszych kieszeniach. Ale czy wiecie, że ich przodkowie byli więksi od największych zwierząt i zajmowali całe pomieszczenia? Jak doszło do tej niezwykłej przemiany? Zapraszam Was w podróż przez fascynującą historię komputerów. Przy fontannie spotkałam wróbla i biedronkę. Wróbel był przekonany, że pierwszy komputer to była po prostu bardzo mądra papuga, która potrafiła zapamiętać i powtórzyć wszystkie liczby świata. Biedronka z kolei uważała, że to specjalny rodzaj słonecznika, którego nasiona układały się w wyniki skomplikowanych działań, a ludzie po prostu je odczytywali. Wyjaśniłam im, że choć ich pomysły były bardzo pomysłowe, pierwsze komputery nie były ani ptakami, ani roślinami. To ogromne maszyny stworzone przez ludzi, które do obliczeń wykorzystywały tysiące przełączników i lampek. Na ścieżce spacerowej spotkałam pszczółkę i papugę. Pszczółka opowiedziała, że w jej ulu każda pszczoła wykonuje proste zadanie, ale wszystkie razem tworzą skomplikowaną i doskonale zorganizowaną społeczność, która potrafi budować gniazda i produkować miód. Papuga dodała, że nauczyła się naśladować dźwięk starego zegara, który wybijał godziny serią regularnych uderzeń, zawsze w tej samej kolejności. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Pierwsze komputery, podobnie jak rój pszczół, składały się z wielu prostych części, które razem dokonywały wielkich obliczeń, a ich praca, niczym mechanizm zegara, opierała się na precyzyjnych i powtarzalnych cyklach. W zakątku piknikowym spotkałam szczurka i psa. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o historii komputerów. Szczurek wyjaśnił, że kluczowym momentem było wynalezienie tranzystora, a później układu scalonego. To one pozwoliły na radykalne zmniejszenie rozmiarów komputerów, z maszyn wielkości pokoju do urządzeń mieszczących się na biurku. Pies dodał, że kolejnym przełomem było stworzenie komputera osobistego, który stał się dostępny dla każdego, a nie tylko dla wielkich uniwersytetów i wojska, co zapoczątkowało rewolucję cyfrową. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że historia komputerów to opowieść o nieustannej miniaturyzacji i demokratyzacji dostępu do technologii. Kochani badacze, dzisiaj odbyliśmy fascynującą podróż w czasie, śledząc historię komputerów. Zobaczyliśmy, jak z prostych narzędzi do liczenia i maszyn wielkości pokoju ewoluowały one do potężnych urządzeń, które nosimy w kieszeniach. To wspaniała opowieść o ludzkiej pomysłowości, która nieustannie pcha świat do przodu. Mam nadzieję, że ta wiedza zainspiruje Was do dalszych odkryć. Do zobaczenia w Parku Wiedzy.